Ustawienia systemowe są metodą, która jest bardzo wymagająca, tak jak powiedziałam. Ona oczekuje od ciebie pełnej gotowości, zasobu, żebyś mógł sobie poradzić z tym, co tam przeżywasz. Nie jest jedyną niesprawdzoną metodą na rynku, bo jest ich, tak jak powiedziałam wcześniej, bardzo wiele. Dlaczego jest tak atakowana? W moim poczuciu za ogromną medialność, a medialność ogromna dlatego, że w moim poczuciu metoda jest bardzo skuteczna. Wiele osób kontynuuje, wiele osób wraca, wiele osób dziękuje i chylę czoła pracy wszystkich pań psycholog, bo to jest ogromna praca. Wszystkich pań, które są psychiatrami. Widziałam bardzo wiele publikacji, oglądałam bardzo wiele wywiadów. Tam jest bardzo dużo przykładów na zasadność, na skuteczność ich metod pracy. Ja się z tym zgadzam, podpisuję się pod tym obydwiema rękoma. Za chwilę będę świeżo upieczonym psychotraumatologiem, więc tym bardziej i rozumiem. Natomiast zawsze będę broniła tej metody ustawień systemowych, dlatego że to jest metoda świetna.